안녕하세요. Kasia 선생님입니다. Witam Was na kolejnej lekcji z koreański nie gryzie i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak stworzyć pytania. Wiemy już, jak stworzyć zdanie zajmujące, więc takie zdanie jak Minyoung jest Koreanką po koreańsku brzmi 민영은 한국 사람입니다. 민영은 한국 사람입니다. Jestem nauczycielem. 저는 선생님입니다. 저는 선생님입니다. Natomiast pytaniem jest, jak właśnie stworzyć pytanie. Jak to zdanie zajmujące przerobić na pytanie. Aby stworzyć pytanie, nie potrzeba wprowadzać żadnych nowych końcówek. Wystarczy, że to da z 입니다 zamienimy na ka, czyli zdanie 민영은 학생입니다. Czyli Minyoung jest uczennicą. Gdybyśmy chcieli to zdanie przerobić na pytanie, to wystarczy zamienić tę ostatnią sylabę i tylko tyle. Więc pytanie brzmiałoby 민영은 학생입니까? I tyle. Aby dobrze to sobie poukładać w głowie, przyjrzyjmy się jeszcze kilku przykładom. Zdanie banan jest owocem. 바나나는 과일입니다. Zamieniamy na pytanie i otrzymujemy 바나나는 과일입니까? Drugi przykład. Kot jest zwierzęciem. 고양이는 동물입니다. Zamieniamy na pytanie i otrzymujemy 고양이는 동물입니까? I ostatni przykład. Mama jest pracownikiem biurowym. 엄마는 회사원입니다. I wersja pytania. 엄마는 회사원입니까? Oprócz zmiany sylaby da na k, zmienia nam się także intonacja. W zdaniu zajmującym intonacja jest opadająca, natomiast w pytaniu jest wznosząca. Tak, zdanie zajmujące brzmi 바나나는 과일입니다. Tak, słuchajcie, jak to zdanie powoli opada w dół. Natomiast pytanie 바나나는 과일입니까? Słychać, jak unosi się do góry ta intonacja. Tak, jeszcze raz. 바나나는 과일입니다. 바나나는 과일입니까?
Do stworzenia odpowiedzi będą nam potrzebne dwa słowa. 네, czyli tak, oraz 아니요, czyli nie. Więc jeśli będziemy chcieli odpowiedzieć na pytanie, na przykład, czy Minyoung jest uczennicą, po koreańsku 민영은 학생입니까? Mamy do wyboru dwie drogi. Albo odpowiedź na tak, czyli 네, 민영은 학생입니다. Tak, Minyoung jest uczennicą. Albo odpowiedź na nie, 아니요, 민영은 선생님입니다. Czyli nie, Minyoung jest nauczycielką. Jest to pierwszy sposób udzielania odpowiedzi, udzielania odpowiedzi pełnymi zdaniami. Tak jak spojrzymy i w odpowiedzi na tak, i w odpowiedzi na nie, powtarza nam się Minyoung. Jest to poprawny sposób, ale chyba wszyscy przyznamy, że niezbyt naturalny. Dlatego też przyjrzymy się drugiemu sposobowi tworzeniu odpowiedzi, bardziej naturalnemu, więc znowuż mamy to samo pytanie. 민영은 학생입니까? Czy Minyoung jest uczennicą? Ale mamy krótsze odpowiedzi. Odpowiedź na tak. 네, 학생입니다. Tak, jest uczennicą. Odpowiedź na nie. 아니요, 선생님입니다. Nie, jest nauczycielką. Bardzo przydatne, nie tylko w udzielaniu odpowiedzi, jest użycie zaprzeczenia. Natomiast w koreańskim jest to troszeczkę bardziej skomplikowane niż w języku polskim. Aby zaprzeczyć czasownik być w języku koreańskim, musimy użyć czasownika o przeciwnym znaczeniu, czyli nie być. W języku koreańskim jest to czasownik 아닙니다. Zawsze występuje razem z partykułą iga, którą dodajemy do dopełnienia. Natomiast 아닙니다 jest już formą odmienioną, natomiast jego forma bezokolicznikowa to 아니다, czyli nie być, kim, czym. Na początku przyjrzymy się odmianie partykuły iga. Iga dodajemy do dopełnienia, czyli do tego rzeczownika, którym nie jest nasz podmiot. Jeśli rzeczownik, który w naszym zdaniu pełni rolę dopełnienia, kończy się na spółgłoskę, wtedy dodajemy partykułę i. Więc jeśli to będzie 학생, czyli uczeń, to otrzymamy formę 학생이. A jeśli to będzie 과일, czyli owoc, otrzymamy formę 과일이.
A gdy rzeczownik kończy się na samogłoskę, dodajemy wtedy ga. Więc w przypadku 요리사, kucharz, otrzymamy formę 요리사가, a w przypadku 야채, czyli warzywa, 야채가. Wzór na nasze zdanie z zaprzeczeniem będzie wyglądał w ten właśnie sposób, czyli rzeczownik jeden, 은, 는, rzeczownik dwa, iga, 아닙니다. Pierwsze zdanie, które będziemy chcieli stworzyć, to Minjun nie jest Koreańczykiem. Mamy w tym zdaniu dwa rzeczowniki. Minjun, 한국 사람. Minjun dostanie partykułę 은, 한국 사람 i, a na końcu będzie czasownik 아닙니다. Więc powstaje nam z tego zdanie 민준은 한국 사람이 아닙니다. 민준은 한국 사람이 아닙니다. Zdanie drugie. Banan nie jest warzywem. Dwa rzeczowniki. Banana, 야채. Banana dostaje partykułę 는, 야채 partykuła ga na końcu znowuż 아닙니다. Więc powstaje nam z tego zdanie 바나나는 야채가 아닙니다. 바나나는 야채가 아닙니다. Z zaprzeczenia możemy również skorzystać przy odpowiadaniu na pytania. Wracamy do przykładowego dzisiaj używanego często pytania, czy Minion jest uczennicą? 민영은 학생입니까? No i okazuje się, że odpowiadając na nie, mamy teraz do wyboru dwie drogi. Albo drogę prostszą, czyli po prostu mówimy nie i podajemy informację, kim w tym przypadku jest Minion, czyli to, co było wcześniej, a więc 아니요, 민영은 선생님입니다. Nie, Minion jest nauczycielką. Natomiast możemy wybrać także dłuższą drogę, czyli odpowiedzieć nie, zaprzeczyć fakt, że Minion jest uczennicą i ewentualnie podać, kim tak naprawdę Minion jest. Więc wyglądałoby to w ten sposób. 아니요, 민영은 학생이 아닙니다. 선생님입니다. Więc nie, Minion nie jest uczennicą, Minion jest nauczycielką.
오늘은 여기까지입니다. Na dzisiaj to wszystko. W opisie wideo będzie czekało, właściwie czeka na Was małe zadanie domowe. Zdanie do potłumaczenia, aby poćwiczyć tworzenie pytań, tworzenie odpowiedzi, tworzenie zaprzeczeń. Odpowiedzi natomiast możecie zamieścić w komentarzach albo wysłać jako wiadomość na stronie Koreański Nie Gryzie na Facebooku. Bye bye!